Marian Dziurowicz w G K S-ie Katowice, Eryk Wyra w Górniku Zabrze, Ryszard Trzcionka w Ruchu Chorzów to byli wielcy prezesi, którzy stali za sukcesami legendarnych śląskich klubów. G K S Tychy też miał swojego magnata. Był nim w latach siedemdziesiątych Edward Kucowicz, pochodzący z Kosztów, to obecnie dzielnica Mysłowic, absolwent Politechniki Wrocławskiej. Po skończeniu studiów Kucowicz uczył w technikum matematyki i chemii, pracował także jako kierownik laboratorium na kopalni Lenin. Prawdziwą pasją Kucowicza była jednak piłka nożna. Miał niewiele ponad trzydzieści lat, kiedy został kierownikiem sekcji, a później wiceprezesem do spraw piłki nożnej w Górniku Wesoła, a następnie G K S-ie Tychy. W tej roli rozpoczął marsz w kierunku pierwszej ligi. Nigdy nie miałem okazji osobiście poznać prezesa Kucowicza, jednak z relacji piłkarzy i jego rodziny wyłania się obraz człowieka, jakby to ładnie ująć, bez reszty oddanego piłce nożnej. Podczas meczów zawsze siadał na ławce rezerwowych razem z trenerami i piłkarzami, nigdy w loży honorowej. Żył na okrągło G K S-em i piłką nożną, ale także sprawami piłkarzy. A oni dobrze wiedzieli, że jak mają jakiś problem, to wystarczy zapukać do gabinetu prezesa. A on wysłucha, doradzi, coś załatwi. Raz w tygodniu prezes Kucowicz zapraszał zawodników i trenerów do swojego pokoju w budynku Notu przy obecnej ulicy Edukacji. Tam przy kawie i jakiejś wuzetce albo torcie rozmawiano o aktualnej sytuacji drużyny, o wynikach. Piłkarze, ci śmielsi, wylewali swoje żale, bo dobrze wiedzieli, że nic nie wyjdzie poza gabinet prezesa. Oczywiście nie zawsze panowała sielanka. Kucowicz, jak to prawdziwy boss z branży górniczej, lubił rządzić twardą ręką. Od podwładnych oczekiwał posłuszeństwa i tępił niesubordynację. To dlatego walczył z grupą bankietową w drużynie, bez skrupułów nakładał kary czy zwalniał nawet tych najbardziej cenionych trenerów. Dzięki swojej determinacji, zdolnościom organizacyjnym i dobrym kontaktom z odpowiednimi ludźmi Kucowicz doprowadził do awansu G K S-u Tychy do pierwszej ligi. Pewnie nawet nie spodziewał się, że rozpędzona drużyna sięgnie po wicemistrzostwo Polski w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. A już na pewno nie dopuszczał myśli, że po sukcesie nastąpi krach, spadek do drugiej ligi, a później nawet do trzeciej ligi. Z drużyny zaczęli odchodzić najlepsi piłkarze i nawet kontakty Kucowicza przestały odgrywać jakiekolwiek znaczenie.
Prezes bardzo przeżywał i sukcesy, i niepowodzenia. Odbiło się to na jego zdrowiu. Jakimś ratunkiem okazała się działalność w P Z P N-ie. Kucowicz został bliskim współpracownikiem Antoniego Piechniczka i kierownikiem wspaniałej reprezentacji Polski, która zdobyła brązowy medal na pamiętnym mundialu w Hiszpanii w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Prezes Kucowicz zmarł w dwa tysiące trzecim roku w wieku sześćdziesięciu ośmiu lat. Dawni piłkarze G K S-u mają go we wdzięcznej pamięci. Obrotny działacz, życiowy facet, prezes z prawdziwego zdarzenia, powtarzają do dzisiaj przy każdej okazji.